Siema, z tej strony Laymon, a to jest ponownie Hello Neighbor. Nagrywam teraz sobie odcinek po odcinku. Jestem nieuczesany. Mam to gdzieś. Eee, tu się bodajże coś dzieje na samym początku. Ktoś nam otwiera drzwi. Dzięki czemu możemy stąd wyjść. Po prostu. Nie do końca wiem. Znaczy, otwiera nam to jakiś duch. Chyba je, jego syna, Arona. Jakoś tak to chyba działa. Dobra, to mogę biec. Po co ja się skradam? Wychodzimy na światło słoneczne. Się okazuje, że posesja się troszeczkę rozrosła. Mamy lornetkę, która jest nam niepotrzebna. To sobie mogę wziąć do ręki. Bym chciał gdzieś rzucić. Istnieje jakiś glitch, który powoduje, że da się wyskoczyć jakoś z krzesła i od razu wskoczyć na tą trampolinę. Eee, nie jestem pewny, skąd mu muszę zdobyć chyba skądś parasolkę, żeby zrobić to w normalny sposób. Tu mamy za odbite deskami okno. Dobra, tu już wkraczam na teren, którego chyba absolutnie nie znam. W sensie nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Oraz chyba gdzieś w trawie jest ukryty czerwony klucz, z tego co pamiętam. Ja szukam klucza, zostaw mnie. Nie pamiętam tylko gdzie dokładnie. Że gdzieś w pudłach jakiś jest ukryty, na przykład tu. Dogonił mnie skubany. Dobra. Pomińmy to. Tu bodajże da się coś wykopać. Tu mogę sobie chyba to odkręcić. Kiedyś. W jakiś sposób. Albo między deskami to było. A tu się da chyba zwykłym łomem uciec. Ja poszukam tego klucza, bo coś mi się wydaje, że on gdzieś tu jest. Typie! Klucza twojego szukam. Denerwuj mnie. Teraz nie mogę uciec na drugą stronę ulicy. To jest lekki minus tego poziomu. Dogonił mnie. Dobra. Muszę coś zrobić w domu. Oj, tu się pory dnia już zmieniają. Jak słabo. Jest latarka, którą sobie wezmę. Od razu włączoną.
To, to jest zamknięte to pomieszczenie. Dlaczego tylko? Nie wydaje mi się, żeby tu było coś istotnego. Dobra, więc to okno jest niewybite. Dawaj fotel. To sobie dwa za jednym zamachem wybijemy. O fuck, to jest zamknięte. Sz, nie widziałeś mnie. Dobra, on tam gdzieś się miota. Ja zamknę te drzwi. Tu mogę już wejść. Mam skórkę od banana. Drzwi do piwnicy są zastawione. Jest nie tyle mądrzejszy tutaj, co bardziej irytujący. W sensie to jest, to jest mega mała przestrzeń. Tak. Typie, no kur... Nawet nie mam jak przed nim uciec. A kibel ma na pewno zabarykadowany. Tu się zaczynają też zagadki. Lekko posrane. Wybiję sobie tą szybę. Chcę mieć jakieś wejście do tego domu. Jak nie, to wejdę sobie głównym wejściem. Słyszałem, jakbyś się rozglądał. Okej, ja już sobie grabię u niego. Łatwo nie będzie. Puszka. I po oknie. E, tutaj nie wiem, co się robi. Pewno można zmieniać temperaturę wody. Ale co mi to realnie daje, to nie wiem. Zaraz, czy ja się nie mogę się tam gdzieś wspiąć? Bo widziałem ten kaloryfer i coś mi się kojarzy. Za każdym razem okno muszę wybijać. Wejdź tu do środka. Wejdź tu. Nie chce mi się grać. Nie zebrałem tej latarki w biegu, a szkoda. Kurna, jesteś za szybki. Dobra, spróbujmy w takim razie wejść jeszcze gdzieś indziej. Może tam coś będzie. Jakieś bierzemy buciska. Nie może cię tu być. Nie możesz być wszędzie. Nie widzisz mnie. Nie widziałeś mnie. W kiblu chyba coś jest. Musi być w zasadzie. A kibel jest zabarykadowany. No nie chce mi się grać. To co ja mam zrobić w takim razie? On tam się pogubił we... Lodówka? Może w lodówce coś się... Typie, no! Ile można siedzieć w jednym pokoju? Nie, naprawdę chcę coś znaleźć tutaj. Muszę w jakiś sposób się dostać na górę. A układanie miliarda pudełek Mogę teoretycznie wyłączyć mu moc. Ale to mi nic nie da. Od góry nigdzie nie wejdę chyba. Przynajmniej nie od tej strony. Ha. Jest, tam też muszę wejść, tam też jest jakaś zagadka. Nie rozbiłem okna, nie chce mi się grać. On tu zaraz przyjdzie. No już przyszedł. Okna powybijał w ogóle. Co cieć uparty. Czemu? Bo byłem tam wiele razy, no ale hej no. Wszystkie pokoje zablokowane, what the fuck? Jak ja mam tutaj cokolwiek osiągnąć? Czemu ja przez okno nie mogę wejść? Nara? Możesz mnie znaleźć pod łóżkiem, prawda? Może nie możesz? Szafę otworzył. Weź gdzieś tam pójdź indziej. No teraz już mnie znalazł. Chyba ustawiamy gdzieś pudełka i się próbujemy dostać, bo inaczej tego nie widzę. Mogę tu spróbować ułożyć jakąś wieżę. Ale to chyba nie jest to. Okno jest zabite deskami, więc tu nie wejdziemy. Ono jest na klu... Ono nie jest zamknięte, czemu ja tam nie mogę wejść? Wlatuj do szafy. No kurna! Daj mi wejść do kibla, cieciu. Nie będziesz srał w spokoju, nie ma opcji. No i nie chce mi się grać, bo nie mogę wejść przez okno. Dobra. Teraz możemy go ograć. Albo nas nie znajdzie, albo będzie wchodził trzy godziny po tej drabinie. Albo nie zrobi nic, tak też może być. Przejdziemy się. Naprawdę. Na pewno nie mogę wybić tego okna. Na pewno. Co ty odpalasz, psycholu? Okej, wbija na górę. Rzucę tam to pudło, bo chcę coś widzieć. Deska... Nie! Zabił mi deskami to okno. Ja cię kręcę, to mamy lekki problem.
Ale to nie jest tak, że nie da się teraz nic zrobić. Po prostu muszę się bardziej postarać. Nie możesz być krok za mną, prawda? Nie możesz. Ale mnie tu znajdziesz. Może wejdę tutaj. Nie mogę, no. Wytyfy. Jeszcze raz, tam nic nie ma. Prawda? No nic tu nie ma. O, super, że ty masz łom akurat. Nie wiem, no ja nie wiem, co ja mam zrobić. Muszę się jakoś dostać do tej łazienki. Tu sobie wybijemy okno, żeby go zająć. Też właśnie próbuję dostać się głównym wejściem, więc to nie jest może najlepszy pomysł. Nie trafiłem w drabinę. Dobra, wejście w klej też nie było najmądrzejszym pomysłem. I absolutnie nie wiem, co powinienem w tej sytuacji, w której się znalazłem, zrobić. Gra mi się skra... A, to jeden z tych cutscenek, to. Pośmiertnych, które mają cokolwiek wyjaśnić fabularnie. Nie wyjaśniają. A, tu jestem już dorosły. Nie jestem dzieckiem. Niestety nie mogę tego pominąć, więc trzeba to obejrzeć. No, idziemy sobie przez dom. Przez kuchnię. Nagle dzieje się coś strasznego. Co się dzieje na górze? Wszystko, cały świat się wywrócił do góry nogami. Ktoś jest lekko zmadowany i ktoś lekko spada z okna. Mianowicie córka naszego sąsiada. Moglibyście to przyspieszyć.
Okej. Okay. Jest znowu noc. Słabo. Dobra, ja coś spróbuję wykombinować, bo naprawdę nie wiem, co powinienem zrobić. Ty się zgliczowałeś w ścianie w ogóle. Coś... Tu nie mogę też wejść, bo
Охей, я мирдаги, бардо жалаповать на мой накал, лисы И сегодня растует насилимость.
nie chciałem włączyć tego telewizora.
Рот Полисы, жумество и отгави роптив доран рептайли.
Poszedł gdzieś.
И чохин, чатки тямек нойвов, ёско ястищих на затише шайны даниши яйла.
Jak mówiłem, nie sprawdziłem lodówki ani nic. Tu jest kamera, nie chce mi się grać.
Рокоты плевали форк за йосуй танор и вость йо мезли.
W lodówce jest jakiś klucz.
Мапить ми.
Zdejmijmy tą kamerę, bo mnie będzie denerwować.
Житевый синумы лисы,
Rozwalimy sobie nią okno.
даришимся альтибилиным,
I możemy wbić na górę, okej. Czyli dobrze myślałem z tą lodówką. Dobra, mamy teraz jak uciekać naszemu sąsiadowi drogiemu. Możemy też się poskradać. Wtedy nas nie będzie słyszał i nie będzie nas gonił wiecznie. Okej, z drugiej strony muszę tu wejść. Rekina już słyszę, wybornie. Okej, dobra, już, już rozumiem. Ja już wiem, jak mam to zrobić. Tu mogę sobie przejść i czy ja mogę coś tu znaleźć oprócz dziwnych, creepy, sztucznych rzeczy? Mogę wziąć latarkę, którą chciałbym, bo w tym momencie nie widzę za dużo. Jest ciemno. Tu jest zamknięte, okej. Dobra, mamy otwarte przejście na górę. Ale on też teraz tu może wchodzić, ale to jest nieważne. Dobra, zlatujemy sobie tutaj. Ehm, mam coś w ekwipunku, mam ten klucz, który chyba mi się już nie przyda. Yy, potrzebuję zmienić temperaturę wody. Chyba powinien ten rekin wtedy... To jest okno wywalone. Yy, prawda? Gdzie to się zmienia? Okej. Teraz jest zimna woda. Mam nadzieję, że tego nie zmienisz. Głupia cioto. To jest otwarte. Dobra, wszystkie postępy się zapisują i przy okazji jest jasno, także to też nam daje przewagę. Um, tak. Wbiegamy teraz na górę. Zaraz. No jak zamknąłeś mi te drzwi? Nie, zaraz. Tu jest rekin. A woda nie zamarzła.
Muszę jakoś przepływ wody zwiększyć, czy coś. Wydupiaj, najlepiej na drugi koniec tego. Spróbuję się tam przejść, ale to jest bezsensowne. Chyba że on włączył z powrotem wodę na normalną temperaturę. Czemu tego zatrzasnąć po prostu nie mogę? To jest tak bezsensowne. Nie no, temperatura jest zmieniona. Okej. Potrzebuję nie trybika, tylko jak to się nazywa? Yy, czy ja mogę to stąd zdjąć? Nie mogę chyba. Bo to nie, to nie tutaj. No potrzebuję tego czegoś od zaworu. No ten pokój nie może być bezużyteczny, prawda? Tu jest coś, co mi pomoże, prawda? Gramofon sobie mogę odpalić, ale co z tego? Tu nie wejdę. Z jakiegoś powodu. Drzwi są zablokowane, nie wiem dlaczego. Mimo że nie ma na nich nic. Ja już nie wiem. Jestem delikatnie mówiąc zagubiony. Mogę go jitnąć tym? Nie mogę chyba. Ja nigdzie się stąd nie przedostanę chyba. Zaraz, tu są rury. Może mogę po rurach wejść jakoś. Jeśli się nie zgliczuję oczywiście. Tu mogę się przejść po rurach. Chyba. Co ty, co ty próbujesz? Co on kuźwa miał w ręce? Teraz to ja strollowałem, bo spadłem, ale... Co on miał w tej łapie? Tu mogę się przejść teoretycznie po tej... Tam, co ja mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić, obciągnąć mogę co najwyżej. Teraz czyli po takim dachu mogę się przejść, ale tylko w bok. Zaraz, tu jest jakaś platforma. Pudełka! Chyba, em, nie wiem, co się właśnie wydarzyło, ale potrzebuję więcej pudeł. To jest potwierdzona informacja, zostaw mnie, błagam. Wymyśliłem coś i ty chcesz już mi wszystko spartolić, tak? To jest dokładnie to, co chcesz zrobić.
Dosięgniesz mnie tu, nie chce mi się grać. Dobra, teraz mogę od razu już się tu przejść. Może tym razem ta taktyka zadziała. Albo mogę się po prostu tu, tu ustawić te pudła, bo tu jest stabilniej. A i te pudła nie są stabilne zdecydowanie. Weźmy to. Jeszcze przykładowo te dwa. A jedno... To mogę chyba wywalić, już mi się nie przyda. Wrócimy na górę. Spróbujemy ustawić wielką wieżę. Nie, nie w ten sposób na pewno. Trochę bym... Świetnie. Wybornie. Nie chce mi się żyć po prostu. Chcę ustawić to pudło, żeby w miarę stabilnie stało. To jest chyba odpowiedź na moje wszystkie pytania. Muszę ustawić sobie górę pudeł. Ale się wolałbym takie zwykłe, bo tym... Tym jakimś kartonom śmiesznym to nie ufam. Zbierz to, zbierz to. On mnie nie widzi, świetnie. Więc nie rozwali mi całej mojej góry, miejmy nadzieję. Skoczymy sobie teraz na nią i zbudujemy sobie ją dalej. Nie! Proszę cię, no. Dlaczego mi to robisz, pudełko drogie? Wskoczę tu, muszę jakoś z tej strony bardziej. Wszystko się rozwali. Cały misterny plan się skończył. Dobra. <sighs> To sobie, może spróbujmy zbudować bardziej stabilną konstrukcję. Przez to mam na myśli, że chcę zostawić te pudła tutaj wszystkie. One, one tu już zostaną. Bierzemy teraz to, postawimy na tym. Bo muszę jakoś, to się robiło jakoś tak, że się kucało na tym. I to się nie gliczowało, ale chyba to nie działa w tym przypadku. Okej, ustawiło się. To już się rzuciło.
Potrzebuję jeszcze ze dwa około. Ale nie wiem, czy ich doświadczę. Mogę też sobie postawić jedno tutaj, żeby było mi łatwiej wskoczyć. Ale to mi chyba niewiele daje. Dobra, jestem tu. Nie, to mi chyba wiele daje. Znaczy w sensie to jedno pudło da mi więcej tu na górze. Nie, proszę. Moja wieża Eiffla. Nie ma mechaniki łapania się w tej grze. Krawędzi. Okej. Wszystko się wywaliło. Już było tak świetnie. Oj, spadło mi to pudło. Stop. Postaw to tu. On włazi po drabinie. Włazi już po drabinie, psychol, no. Przeleciało to przez niego. Nie chce mi się... Spokojnie. Kuź... On mnie przyciąga tym? To jest taka gigantyczna, chciałem powiedzieć suszarka, ale to nie jest suszarka. Nawet nie, nie wiem, o co mi chodzi w tym momencie. Się zgliczowałem w pudełkach. Kolejna cutscenka. Łóżko szpitalne. Zrezygnowany sąsiad. Niestety żon, żonka mu zmarła. A ja nadal nie wiem, co mam zrobić, żeby uciec z jego domostwa. Przede wszystkim też nic nie widzę. Gdzie jest ta latarka? Nie wypadła gdzieś, prawda? Stop, latarka na pewno była tam. Ciii, mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. Panie, ja potrzebuję oświetlenia do pracy nad takimi rzeczami. Widział światło pewnie. Łatwo go stąd nie wykurzę, nie mam nawet jak. Okej, postawię sobie to tu, żeby mi świeciło. Chociaż i tak daje mi to niewiele. Dobra, zabij mnie, w sensie... O nie! Copałem się w pułapkę. Gdzie ty chodzisz?
O, o. Okej, tu nie, niezły bajzel się tu zrobił, złap mnie. Chcę mieć dzień, bo inaczej nic nie widzę. Dobra, także następna część tego filmu to jest, nie wiem, jakieś piętnaście minut męczenia się i ustawiania pudeł, próbowania wejść na platformę, na której nic nie ma dosłownie, a potem jest następne piętnaście szukania czegokolwiek w tym domu, nie wiem. Jak widzicie na załączonym wideo, podczas szukania bawiłem się trochę świetnie zrobioną fizyką. W sumie widzieliście przez ostatnie dwa odcinki, jak świetnie ta gra jest zrobiona, także nie powinno was teoretycznie to zdziwić, ale no sposób mojej ucieczki końcowej jest zaskakujący, także re- realny, że tak nazwę, sposób rozwiązania wstawię na początku następnego odcinka. Oj, przepraszam mikrofonie, nie chciałem się tak pisnąć, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Także tego, jakiś sposób zwykły, że tak to nazwę, rozwiązania tej zagadki zobaczycie w następnym odcinku, a na razie miłego oglądania tego rollercoasteru. Ke? Najwyraźniej się zgliczowałem. W jakiś sposób wyleciałem poza mapę. Nie żebym się nie cieszył, bo absolutnie nie wiedziałem, co mam zrobić. Um, wiecie co? Ja może nagram jeszcze jeden odcinek z tego, jak przechodzę ten akt. Drugi. Spróbuję coś pokombinować. Może dowiem się, co mam tam zrobić. No i co? No i to na razie na tyle. No ja, ja, ja tu się nasiedziałem, naprawdę. Nie będę narzekał, że mnie wyrzuciło. Nie mam pojęcia, co miałem zrobić. Na razie.